Cześć, siema wszystkim, jest to kolejny odcinek z Wiedźmina, dokładnie to jest drugi odcinek z Wiedźmina i oczywiście jesteśmy tutaj, gdzie wczoraj zapisałem tą grę, czyli dopiero co no, uratowaliśmy kupca od Gryfa i z Vesemirem jadę do jakiegoś miasteczka, do kuzynki właśnie tego kupca. No i jesteśmy właśnie tutaj. No Vesemir, prowadź mnie, chłopie. No jedziemy, jedziemy, jedziemy i tutaj... No, prowadź mnie. I tutaj. Dobra. I od razu mówię, że prawdopodobnie będzie bardzo dużo gadania, więc utnę tutaj, jak wyjdziemy. I potem zrobię kontynuację, no i dalszą misję. No, więc żeby was nie zanudzać, trochę tam przewinąłem tutaj, raczej usunąłem tutaj co tam gadali, no bo to dla w sumie takie super ważne to nie było, a to tylko by zajmowało kolejne film, znaczy minuty. Tutaj też skupałem tych, bo tutaj taka banda chojraków się znalazła, no więc stwierdziłem, że im skopię tyłki, no bo jak się leszcze, kurde, proszą, no to chyba im, kurde... No to chyba, kurde, jak chcą dostać w piernicz, no to dostaną ode mnie. Dobra. Idę tam, poczekaj. Mogę coś tu zebrać, tak? Wezmę, zawsze przydatne. Tutaj coś jeszcze, dobra, nieważne. Idę tutaj. Idę, idę, idę. Znaczy biegnę w sumie, bo nie wiem. Aha, w sumie to tak. Płotka zawsze dobra. Dobra. Wsiadaj, Geralt. Jadę tutaj, jak mi wskazuje. Nie wiem, czy dobrze jadę. Ale trzeba tak założyć.
Oby słonko nam świeciło. Miejsce mocy. Boga.
Okej. Nie wiem, jak mam jeszcze daleko jechać.
Poczekaj, backspace to była mapa świata. Dokąd mnie prowadzisz? Aha, czyli byłem gdzieś tu, a teraz mnie prowadzisz tu. Dobra, kij z tym. Szybko, płotka to jest kurde niczym piorun mój. O ty. Hej, ty. Kij z tym, powalczę sobie. Z wami to kinetyczne pierdolnięcie. Dobra, teraz tap i... Serio.
I co, paskudo?
Co to jest? Warg, aha. No to wargowie są... No wiem, że lewy shift. Ktoś jeszcze? Nie, ale coś tu prawdopodobnie. Poczekaj. Szukamy coś. Tu mogę podnieść. No, niczego sobie. Dobra, tutaj coś mogę jeszcze ogarnąć.
Tempo, tempo!
Chodzę spokojnie, ale jaka ta krew jest realistyczna, taka ładna. Chodź tu, kotka. Dawaj ciś. No. Szybko, wsiadamy. O, ty, jak tak fajnie. Dawaj, Geralt.
Biedny.
Ciśniemy tam na spotkanie z kimś.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
To są dzikie treningi. Dobra.
A wyglądam ci na miejscowego?
Płotka, zostań tu na chwilę.
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty. Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję.
Ja idę na spotkanie.
Jestem Wiedźminem.
Z czym to nie wiem.
Wiedźminem?
Dobra, zaczyna się.
Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
No proszę, nie tacy czarni straszni.
Powinna mi się odpowiedź.
Jak chcecie, potraficie być mili.
A w ryj chcesz?
Nie przyzwyczajaj się, Nordlingu.
Do wieży!
Wawor!
To? Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Będziemy musieli zarekwirować część z waszych zbiorów. To ile wieś da żyta?
Awri, chcesz? Mogę z tobą naprawdę trochę tam pogadać.
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Dobra, jedziemy.
Spójrz mi na ręce.
Ciśniemy.
No spójrz. Widzisz te odciski?
No prawdopodobnie chcą tego gryfa, żebym ukatrupił.
To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika.
Kowale. Dobra.
Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem.
Prawdopodobnie chcą tego gryfa, żebym ukatrupił.
Ile możecie dać?
40 korców. Byłoby więcej, ale nasi, to jest Temerczycy wcześniej już zabrali i...
Dacie 30 i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem tu tylko kowala Wiliego.
A chłop ze chłopy! To tak się da!
Krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Ciężko odmówić ci racji. Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Zdeczka.
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Wiedźmin.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Tam.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru.
Jaki domyślny skurczybyk.
Wysłałem tam patrol 5 młodych chłopaków.
Wiedziałem.
2 dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich.
Kij z tym, chcę powalczyć.
Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak.
No to mamy problem.
Gryf wyczuje jego zapach z 10 mil.
Szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty.
Hajsu.
Ręce do góry, egzekucja.
I hajsu.
Najpierw były powiedzenia.
Logiczne.
Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry.
Jesteśmy w Polsce, mówi się kilometrów.
To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże.
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie.
Czy pan coś wnosi?
Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek. Chociaż nieco dziwny.
To Mira i Mysław. Dzięki.
Bez rząd jak ten.
Ma chatę, idziemy na bibę. Bywaj.
Serit? Serit Stalin Seam? Svenka fake, ep Eveling Nording Badas Cykudennes. An fake.
Dobra. Idę do Tomiry jako pierwszej. Dobra, gdziekolwiek Tomira jest.
Słyszałeś o brygadzie Wrichet? Tacy jak ty tam służyli.
Czekaj, F to było, że no właśnie. Gdzie ona jest? Okej, jest tam. No to pojedziemy tam. Jeśli jakoś można. Jeśli jakoś można, to na pewno pojedziemy. Ale jak? Ja to jest pytanie. No chyba, że zejdę na dół. Po płotkę. Ej, ty! Znaczy, no tak też się da, nie? Ja mówię, że nie. Bo dać się zawsze coś da. Ale... Dobra, ej ty, w sumie. Jak znam płotkę, to będzie za 4 sekundy. Tu jesteś. Ech.
Dalej, Płotka, dalej!
Chcesz się bić? Chcesz się bić? No to... Dzień dziecka się skończył. I egzekucja na miejscu. Jopa. Dobra.
No już, już.
Ciś, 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 ciś. No co? Czego chcesz? Dobra, kij z tobą.
Przeszkadzam?
Wręcz przeciwnie, podaj mi dwugrot. To ten czerwony kwiat. No, no, widzę, że mam do czynienia ze znawcą.
To za dużo powiedziane, ale coś o ziołach wiem.
Dobra.
Na przykład, że dwugrot jest trujący.
I wbijam tutaj do ciebie na chatę, młoda.
W dużych dawkach. W małych uśmierza ból i wywołuje miłe sny.
Let's talk.
To wszystko, co mogę dla niej zrobić.
Uuu, shake that booty.
Szukam szakłaku. Rośnie tu gdzieś w okolicy?
Mhm, na dnie rzeki, tam gdzie koryto najszersze. Ale wiecie, że jak się go wyjmie z wody...
Będzie śmierdzieć gorzej niż padlina? Na to liczę. Poluję na gryfa. Szakłak jest mi potrzebny na przynętę.
Tak sobie myślę, parę lat temu pod mostem zalęgły się utopce. Cała wieś musiała się zrzucić, żeby starczyło na Wiedźmina.
Tak, wpis wysoko i tam trochę niżej.
To kogo tu stać na to, żeby zapłacić za gryfa?
Kapitana Petera Sar... coś tam, coś tam.
A, dobrze wiedzieć, że czarnym nasze dobro leży na sercu.
Logiczne.
Nie sądzę, żeby wasze dobro obchodziło cesarza Emhyra, ale kapitana chyba tak, to przyzwoity facet.
W wojsku nie ma przyzwoitych ludzi. Są tylko rozkazy.
Nie jesteś stąd, prawda? Dużo w tobie goryczy. Za dużo jak na kogoś, kto spędził całe życie w chatce na końcu świata.
Zgadza się. A tobie gdzieś się śpieszy. Inaczej nie robiłbyś przynęty, tylko czekał, aż gryf znowu uderzy.
No co prawda, to prawda, kobitko.
Czuję, że moglibyśmy odbyć ciekawą rozmowę.
Może następnym razem.
Zauważyłeś.
Cholerni wiedźmini.
Dobra. Wiem tyle. Chodź tu. A tu jesteś. Iha. Tak od tyłu to nie po Bożemu. Ale z konia chyba to się nie tyczy.
Dobra kobieto, zaprowadzi mnie ta droga do Wyzimy?
Więc ciśniemy. A wypierniczaj. Ciśniemy. A, komuś przez pola, nie będę się cackał.
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować.
Aha, tu w takim razie ten drugi facet mieszka.
Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu.
Poszedł ten. I? Ty. Tutaj się... Okej, czy to coś poszedł?
Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Coś jest przede mną.
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
No dobra, jest.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Widzę. Siema, Eniu.
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Nie, kurnia.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Szybko się plotki rozchodzą.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso. Ale kundla najwyżej kopnie.
Why not?
No to łączą się te bezdomne wórki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą. Bo te psy są cwane, cwańsze nawet niż lisy i strasznie cięte na ludzi.
Ależ wieje.
Za późno, znów kogoś dopadły.
Więc ładować sobie pójdzie. Będzie padać. U nas już pada. U ty kiju rypany w żopu. Patrz, jak ci wyjadę z igni. Igni ci w żopu.
Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym.
Kogoś zabiłem.
Ale to było zanim...
To było dawno temu.
Ale taka realistyczna, taka super. Realistyczna, fajna krew.
Przykro mi. Mam nadzieję, że to nie był ktoś bliski.
Nie, wcale.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków? Wiesz coś o tym gryfie?
No, niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Tak w pizdu jeszcze nawet nie żyłeś.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz. Choćby dlatego powinieneś się nim
Postać. Spacja, okej. Mam punkty. Okej, I see.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzić, także nawet gryf nie zoczy.
Dobra. Fajne. Teraz wrócę i ciśniemy po gryfa.
To tu.
W sumie tak myślę,
Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do...
że gryfa to zabijemy w następnym odcinku. Bo tutaj pokażę nam
Uważajcie na siebie.
tych, gdzie znalazł tych ludzi. O, połamane to wszystko, krew.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
No i chyba w następnym odcinku ubijemy skurczybyka.
Oby tak było. Bywajcie.
Albo nie wiem.
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
Tam, co? Króliki.
Dobra. Aha, dobra, mam tam iść. Bo pewnie mam iść, mam zrobić przynętę. Jak znam życie. Chodź do płotka. Jesteś. Ona to jest normalnie, kurde, nie wiem. Ona to się pojawia i znika co 5 sekund. Umiesz pływać? Ty, jaka fajna grafa. Aha, dobra, okej, no bo ja mam w końcu iść po te gówienka. No to w sumie ma to sens. I prawdopodobnie muszę coś jeszcze tu pozbierać. Nie wiem, wezmę i chyba. Chyba to nie zaszkodzi więcej, nie? Będzie bardziej cuchniało chyba. Dawaj, Geralt, nie umieraj!
Płotka nie tak szybko.
Jaka piękna ta woda. Ta gra jest w ogóle super i super tania. Znaczy, no nie jakoś super, ale no ja zapłaciłem 81 zł, jakby nie było. Więc no, w porównaniu do innych gier jest to, no i nie jest to taniej. Nie wiem, czy to u mnie pierdyknęło, czy tutaj pierdyknęło. Tutaj coś miałem. Tutaj coś? Nie, tutaj coś.
Wolniej.
Brrr. Nie, to chyba u nas pierdyknęło.
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
Muszę za... Dobra.
Te ślady są starsze i głębsze.
No to zając mnie kija obchodzi.
Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
Chyba chodzi o to. Chyba mam tam iść? No skoro mam tam iść, no to tam pójdę, nie? Tu było coś. Było takie kółeczko, o co chodzi? O, tam teraz było. Właśnie, tu jest. Tu jest jakaś zwierzyna, ja ci mówię. Czy tu jest jeleń? To ja to widzę. Co to było? To jest jakiś suka. Więcej tego gówna. To jest jakieś zwierzę. Dobra, kij z tym, idę tam. Dobra, to byłoby chyba na tyle w tym odcinku. I dopiero w następnym urżnę tego skurczybyka. No i tak szczerze, to jak chcecie zobaczyć, czy mi się udało za pierwszym razem, no to oglądajcie. Ach nie, to nie, logiczne chyba to jest. Więc siema, jeśli podobało się, to lajkujcie, subskrybujcie, róbcie tam, co tam w ogóle chcecie. W następnym odcinku, który będzie jutro, ukatrupię tego gryfa. No i siema, bywajcie, nara.
Jeżeli spodobał Ci się film i jesteś taki zajebisty, że wytrwałeś do jego końca, kliknij przycisk fajne pod spodem filmu. Siema!